Wiele wcześniej powiedziałem na temat nowego Ben 10 Reboot, ale obecny sezon trzeci napawa mnie leciutkim optymizmem. Dlaczego? Zobaczmy więc, co takiego ostatnio się wydarzyło podczas wydarzeń sezonu trzeciego. Rzecz numer 1. Ben teraz będzie podróżować dosłownie po całym świecie poprzez przerobienie gruchota na samolot. Kolejną rzeczą są nowi kosmici, jak Slabba, Gigantozaur czy... Jak on tam się... No tak! Gniew! Nie można zapominać o naszym wielkim kotku. No w sumie to akurat nie było żadną niespodzianką, bo w sumie Animo zamienił się w Gniewa poprzez podłączenie swojego urządzenia do DNA do Omnitrixa. Więc w sumie to było akurat do przewidzenia. Ale bardzo bym chciał, żeby wrócił Dzikopysk. Ech, marzenia świętej głowy. Ale wracając do tematu. Dlaczego akurat ten sezon Ben Tena jakby skłania mnie do tego, aby jednak obejrzeć go do końca i mieć nadzieję, że to będzie dobre? Otóż mi się wydaje, że twórcy wyciągają stare schematy z rękawa, ale w sumie to nawet i dobrze. Tak jak kiedyś omawiałem, Ben 10, ten pierwotny, miał przynajmniej jakiś strzępek historii. Wiecie, historia hydraulików, czyli tajnej organizacji, która broni Ziemi, odwiedzenie Wielkiej Nicości, czyli gigantycznego więzienia dla najniebezpieczniejszych kosmitów we wszechświecie, czy też wątek samego Azmusa, który jeszcze się nie pojawił, a powinien być! Gdzie do cholery w końcu jest Azmus? Przecież ten Omnitrix wala się po kątach. Ben jeszcze nie do końca rozumie jego działanie. No dobra, może się trochę uniosłem z tym, ale do cholery jasnej, skoro został Azmus pokazany, no to dajcie go nam w końcu, bo ja chcę już zobaczyć, jak on mu zabiera ten Omnitrix i wali nim Bena prosto w pysk. No. Ale tu największym zaskoczeniem jest wprowadzenie dwóch nowych wątków. Mianowicie, uwaga, powraca Król Wiecznych Rycerzy. O ile w oryginalnym Ben Tenie wyglądał jak wielki umieśniony maniak, to tutaj po prostu wygląda jak subtelny, ale za to zdecydowany wedle swoich działań gość, który wie, czego chce. Gromadzi on złoczyńców, którzy stanęli Benowi na drodze, aby wykombinować coś jeszcze gorszego dla niego. Nawet udało mu się <laughs> przeciągnąć na swoją stronę pewnego bardzo dobrze nam znanego bad boya. Jeżeli wiecie, o kogo chodzi, no to zgadliście. Kevin wrócił! <laughs> Dokładnie ten sam Kevin, którego każdy pamięta. Tylko że tu pozostaje taki, wedle mnie, taki trochę niesmak. Ja rozumiem, żeby to urozmaicić, ale do ciężkiej cholery. A pamiętam, w starym Ben Tenie Omnitrix był prawie że nie do podrobienia. No, może oprócz paru epizodów, ale to chodzi po prostu o to, że jest bardzo złożonym urządzeniem.
Jeszcze w samym Ben 10 Alien Swarm, czy też Ben 10 Ultimate Alien było po prostu pokazane, że tak naprawdę Omnitrix jest urządzeniem, który łączy się z hubem, którym jest cała planeta, na której jest zgromadzone miliony próbek różnych form życia. A tutaj? A tutaj mamy po prostu pewnego małego dzieciaka, który nazywa się Kevin. Wiadomo, prawie wszyscy lubią Kevina. Ja też go lubię. Naprawdę. Lubię Kevina. Ale do ciężkiej cholery, tak zaawansowaną technologię on po prostu ściągnął i zrobił własną. Azmus by się normalnie w grobie przewrócił, no. Ale jedno trzeba przyznać twórcom. Po prostu stworzyli przeciwnika dla Bena takiego, który jest taki jak on, czyli po prostu potrafi się dostosować do sytuacji. O ile w oryginale jest osmozjaninem, czyli no wcześniej uważane było, że po prostu Kevin jest w połowie kosmitą, a tak naprawdę Osmozjanie jest to grupa ludzi, którzy posiadają właściwości w swoim genie, które pozwalają im na zmiany w ich DNA. W tym wypadku Kevin po prostu potrafił pochłaniać materię i energię. I byli jeszcze inni Osmozjanie, ale o tym opowiem przy okazji, ja kiedyś będę opowiadał o Omniverse. A tutaj, matko, mi się w ogóle przypomniała ta ostatnia forma szarej materii od Kevina. Tak sobie patrzę, co to kurwa jest? Przez chwilę sądziłem, że to jest pieprzony Slenderman, a to patrzę, to jest szara materia. Co to niby ma być? Połączyliście Crash Hoppera, kurde, z szarą materią? Jeżeli nikt nie wie, kto to Crash Hopper, to polecam zobaczyć wam Omniverse. To jest bardzo fajny kosmita, przypominający pasikonika. Ale <laughs> on przekomicznie wygląda. Nie sądziłem, że twórcy pójdą za daleko. Dobra, a więc kończąc moje wywody, mam nadzieję, że twórcy zrobią to tak, aby finałowa walka była naprawdę świetna. A jeżeli już wraca Król Wiecznych Rycerzy oraz sam Kevin, niech już dodadzą tego Azmuta. Proszę, dodajcie go, bo ja już tak cholernie długo na niego czekam. Chcę zobaczyć, jak Azmut po prostu wyjmuje ten Omnitrix przed twarzą Bena i zdziela go po pysku za używanie tego urządzenia do takich pierdół. No dobrze, to już będzie koniec moich wywodów. Mam nadzieję, że ta recenzja się podobała i moje oczekiwania wedle sezonu trzeciego są duże, ale mam nadzieję, że po prostu się spełnią. A was zapraszam na mojego Discorda oraz na grupę na Facebooku Wojownicy Jacka. Jeżeli będziecie chcieli więcej recenzji, no to tak będzie. Także ja będę się jeszcze z wami żegnał. Prawdopodobnie w kolejnych odcinkach recenzji, być może z Bena albo z innych kreskówek. A więc bajo! Na razie!